Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie, a pytanie jest, czy on jest toksyczny? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Umiarkowanie. Co wychodzi naprzeciw? As kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. 8 monet. Dołożę kartę. Król monet. Na spodzie talii jest karta rycerz monet i to może być tło czytania. To jest rozwój. Sedno, umiarkowanie. To jest szukanie równowagi. Trudne przeżycia hartują człowieka. To też jest umiar, modyfikowanie, pogodzenie się z ludźmi czy z sobą. To jest oczyszczenie. To jest osoba oddana, wybaczająca, wybaczająca krzywdy, ratownik, ratowniczka, przyjaciółka forever, przyjaciel forever. Nie ma przyjaźni damsko-męskiej. Tylko osoby niedojrzałe twierdzą, że jest przyjaźń damsko-męska. Co wychodzi naprzeciw? As kielichów. Czyli brak miłości, ale bzykamy się z przyjacielem. Bzykać się to można, ale tylko z partnerem. Kiedy uprawiamy seks z przyjacielem, to znaczy, że jesteśmy na dnie. Dno i wodorosty. Możesz się zastanowić, dlaczego osoba toksyczna, niedojrzała, która cię nie kocha, tworzy z tobą jakiś związek. Powiedziałam jakiś. Odpowiedź jest prosta. Jesteś dla niego wielką ostoją, pomocą, a nie partnerką. Przyzwyczaił cię do swoich toksycznych zachowań i wie, na co może sobie pozwolić. Przystosował cię do swoich nawyków i wymagań. Ma darmową kucharkę, sprzątaczkę, kobietę do łóżka, do płacenia jego rachunków, do jego zobowiązań. Pomyśl sobie, ile by musiał włożyć wysiłku, aby wychować sobie nową kobietę na swoich warunkach. Zadaj sobie pytanie, czy jest sens tkwić w takiej relacji z taką osobą? Nie szkoda ci życia na służbę u niedojrzałego toksyka?
Wynik, odpowiedź, rada, ósemka monet i król monet. Trzeba pracować nad sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. A tutaj jest postawienie niedojrzałego toksyka na pierwsze miejsce. Trzeba dorosnąć. Powiem Ci, jak kobieta kobiecie, a pies go jebał. Trzeba zadbać o siebie. Tutaj pojawiło się uzależnienie emocjonalne, a to nie ma nic wspólnego z miłością. Miłość to nie poświęcenie, to nie ofiara. Miłość nie wymaga poświęcenia. Kiedy poświęcamy się dla partnera, to świadomie wchodzimy w tryb uzależnienia emocjonalnego. I taki związek jest z góry skazany na porażkę. I proszę o tym pamiętać. To wszystko na dziś. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość i po czwarte miłość własna. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.